Dobra, ładuj się garażu. Czas będzie teraz, żeby odebrać czołg z kampanii. Chieftainem se będę dzisiaj jeździć. Turururu, turururu, turu, tu, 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 tu. Chieftain jest blisko. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Ale dzisiaj będzie jeżdżonko i fioletowe moduły będą kupione. Tu, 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 tu. Dobra, jak się ładuje. O, załadował się garaż w końcu. Dobra, idziemy sobie odebrać Chieftaina z kampanii Metalowe Wojny. Yy, nie tu. Tu, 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 tu. No, lancenik się robi, będzie też jeden czołg do odebrania, ale najważniejsze z Metalowych Wojen, żeby sobie odebrać czołguś. Y. E. Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam was po krótkiej przerwie oczywiście na YouTubie. Jak dobrze wiecie, kto nie wie, kto wie, była kampania w Wocie Metalowe Wojny. Z tego co można zauważyć na moim kanale są z niej już odcinki. Z pierwszego dnia kampanii już pojawił się pewnie jeden odcinek, drugi jest albo będzie. Jeszcze nie wiem kiedy wrzucę ten odcinek. Prawdopodobnie, że w sobotę, a w piątek będzie ten, czyli już chyba było, więc kto jeszcze nie widział, zapraszam oczywiście na oglądanie pierwszego dnia kampanii. Jest spoko odcinki, więc możecie sobie poglądać. Jest tam chyba z, z, półtorej, z półtorej godziny ponad oglądania. Więc kto chce, może zostawić łapkę, może napisać komentarz, będzie mi bardzo miło. Co mogę jeszcze powiedzieć? No oczywiście Metalowe Wojny się skończyły. Mam do odebrania, będzie do odebrania dzisiaj za dwadzieścia godzin czołg Lansen C i będzie przyjemnie się jeździło, bo jeszcze nigdy nie miałem tego czołgu. Nie miałem okazji nim jeździć, ale widziałem jakie, jaką furorę robią niektórzy gracze na nim. To się przyda do szwedzkiej załogi, bo u mnie na medach szwedzkich to jest naprawdę Lipton Ice Tea, jeśli chodzi o załogi, więc się przyda zarabiarka i przy okazji czołg pod szkolenie załogi, więc będzie spoko. No ale dobra, przechodźmy bardziej do punktów, do rozdawania, bo kto wie, kto nie wie, ja niestety nie udało mi się zdobyć czołgu z kampanii. Zabrakło mi niecałe dwa tysiące sześćset punktów, chyba tak, dwa tysiące siedemset punktów, bo tam widziałem trzydzieści pięć tysięcy z groszem jest, więc szkoda. Ale mam przy okazji obligacji trochę, jeszcze będzie z rankingówek, więc mam nadzieję, że do czterdziestu ośmiu tysięcy dociągnę. Od razu wam mogę powiedzieć yy, to, że Osoby, które napiszą bardzo trafny, trafny oczywiście, komentarz, ile obstawię obligacji na czołg i jaki czołg, temu przypnę przy okazji serduszko i odpiszę, czy miał rację, czy był blisko. Oczywiście osoba, która zgadnie, będzie miała mały prezent ode mnie, ale to dopiero jeśli będzie naprawdę blisko albo zgadnie, ile dam obligacji, więc szczerze, śmiało możecie próbować, nic to nie kosztuje, a komentarz zawsze możecie postawić, więc będzie mi bardzo miło, ale dobrze, na pewno będę za obligację brał, no na pewno nie M sześćdziesiąt, E sześć, na pewno A sto dwadzieścia siedem B tym bardziej. Te dwa czołgi po pierwsze są za obligację, więc po co? V K K dziewięćset siedem i Chieftain, który z tych czołgów będę miał ochotę. Oczywiście moi klanowicze mm, u nas w klanie będą wiedzieli lepiej, jaki czołg bym chciał. Dużo osób wie, że ten V K K bardzo bym chciał, ale to jeszcze zobaczą po efekt końcowy, czy zgadli, czy nie. Ale dobrze, o czołgu nie marzę dzisiaj, ponieważ nie mam co marzyć, bo obligacji dopiero wydać mogę tak naprawdę do trzech, dwóch tygodni, tak? Więc tutaj jest spoko, do trzydziestego lipca jest nawet napisane, więc no. Yy, na pewno będę brać tak. Yy, zacznijmy może od takich normalnych rzeczy, czyli mam trzydzieści dwa tysiące trzysta trzydzieści trzy. Yy, czyli dziewięć tysięcy będzie mi kosztowało kupienie tych, ale raczej na wszystkie czołgi nie będę kupować, więc yy, siedem tysięcy na pewno tutaj będę potrzebować. Trochę matematyki będzie w tym, ale na pewno załogantki. Załogantki kupujemy, to co jest pewne. Yy, załogantkę jedną, drugą i trzecią. Czemu nie więcej? Bo się nie opłaca. Nie mam sześćdziesiąt tysięcy punktów, ani sto tysięcy. No mi się naprawdę to nie kalkuluje. Yy, tutaj dyrektywy nie potrzebuję, ponieważ mam kilka, będę mieć jeszcze z yy, rankingówek, więc po co? Yy, na pewno styl, płomień. Tego nie mam, a chciałbym. Płomyczek ląduje na moje konto, zostanie dwadzieścia tysięcy pięćset, więc mamy płomyk, dziękuję. Yy, książeczki to za chwilę. Jeszcze muszę obligacje sobie na dole. Dobrze, obligacje. Obligacje się mi zbugowały, widzę. Więc musimy jeszcze raz je włączyć. One się chyba bardzo często bugują, zauważyłem. Za każdym razem jak wchodzicie do y, wybierania, y, raczej kupowania za punkty, to one się przeważnie bugują. Dobra, obligacji na pewno będę kupować y, tak do tysiąca. Zobaczymy, ile będzie przy tysiącu, no. Y, więc sobie szybko kupujemy. Dobra. Za tysiąc. I jak to tutaj wygląda? Jest chyba bardzo dobrze. Jeszcze zobaczę, czy mi się wszystko dobrze nagrywa. Jest głos, jest wszystko pięknie, picuś, glancuś yy, i jest ok. Dobrze, czyli zostało mi tak. Mam obligacji, znaczy obligacje punktów siedemnaście tysięcy osiemset, czyli mi się nie opłaca chyba za pięć tysięcy, yy, wydatek za duży. Już prawie czterdzieści siedem tysięcy obligacji, jest bardzo dobrze. czterysta obligacji za pięć tysięcy, nie, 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 to nie dla mnie. Czołguś tutaj, tu jest to, tu jest to.
Hmm, czy konto premium mi się opłaca? To jeszcze poczeka, konto premium. Reszta maskowa nie będę raczej kupować. Może jakieś takie pojedyncze. Przynajmniej klanowy, miejski, no tak bym powiedział, to mi jest niepotrzebne. Nie, no po co szczerze, nie opłaca się. Taki jeden może bym kupił, ale to jeszcze poczekajmy, bo jeszcze są punkty do rozdania, więc na spokojnie. Tutaj są zestawy, jeden zestaw na pewno sobie kupię. Okej, mhm. Są tutaj punkciki, okej. Kredyty, kredyty mógłbym kupić, ale chyba na razie nie potrzebuję aż tylu, więc to sobie poczeka chwilę. Mały zestaw za pięćdziesiąt, oczywiście kupujemy, bo to jest tylko pięćdziesiąt, więc pięćdziesiąt punktów nam nie szkodzi. dwa i pół tysiąca na pewno nie wydam. Okej, książeczki. Książeczki przechodzimy, bo to jest część też spoko. Dobrze, yy, za to kupujemy tak. Yy, radziecki potrzebuję? Oczywiście radziecki potrzebuję. Amerykański przyda się. Yy, francuski, francuski, francuski chyba raczej nie. Brytyjski na pewno. Yy, Chiniole Czechów nie potrzebuję, polski potrzebuję. Polski, yy, szwedzki nie potrzebuję, włoski potrzebuję. Czeski, japoński chyba nie. Będę musiał jeszcze zobaczyć, czy francuski, czy chiński, więc dajcie mi chwilę. Ten i na pewno potrzebuję, z tego co widziałem, Francuzy i Chiniole chyba, tak? Dobrze pamiętam? Zobaczymy. Tak, Chiniole. Ok, i Francuzy. I to będzie wszystko, co potrzebuję. Dziękuję. Czeskie mam pełne drzewko, szwedzkie tak samo i japońskie też prawie chyba wszystkie, ale no ja chyba wszystkie mam, więc tutaj na spokojnie. Dobrze, zostało nam dziewięć tysięcy pięćset punktów. Na te najlepsze nie mamy już punktów. Ale dobrze, styl klanowy miejski, tu spokojnie. Yy, muszę zobaczyć, które się tak bardzo opłacają. Mm. Zaadaptowany, zmierzch, zwycięzca. Yy, zdobywca tak ładnie wygląda. Yy, kamuflaż zdobywcy, to by było spoko. Oczywiście co roku kupuję T T, więc tutaj to sobie kupię, żeby mieć po prostu, żeby czasami ludzie mówili, że czegoś nie masz. Yy, za pięć tysięcy tu jeszcze poczekamy. Ok, dobrze, teraz się zajmiemy może takimi rzeczami. Tu mam kredyty, yy, konto premium, tu se kupię dwieście, trzysta, yy, czterysta, pięćset jeszcze poczeka. Dobra, zobaczmy, ile na kredyty będę musiał wydać. Yy, czterysta tysięcy, ok, ile mam punktów? Yy, dziewięć tysięcy mam, ok. No to spróbujemy tak wydać troszkę. Yy, ok. Będę patrzeć ciągle tutaj na tą liczbę, ile jest. Tak do sześciu, siedmiu tysięcy. Ok.
Dobra. Dobra, tyle już wystarczy, więcej nie potrzebuję. czterysta tysięcy już właśnie wydane. Kurde, wyszło mi się tutaj. Yy, I zobaczmy, jakiś kamuflaż może jeszcze mi się uda kupić. Yy, płomień, dobra, tego zdobywcę może. Yy, albo, czekajcie, jeszcze sobie luknę. Mhm. Yy, czterysta obligacji za pięć tysięcy, no tak średnio bym powiedział, że mi się opłacać będzie. Yy, sześć tysięcy punktów. Mhm. Dobrze, weźmy ten kamuflaż, który jest ładniejszy. Zwycięzca czy zdobywca? Mi się wydaje, że zdobywca taki ładny jest. No, mi się podoba bardzo. Ok, tysiąc dwieście osiemdziesiąt zostało mi. Kamuflaż kolejny zdobyty. Tu są kredyty. <clears throat> Dobra. Tu tak, tu tak. Ok, czyli zostały mi takie kamuflaże, takie rzeczy. Książeczkę mógłbym sobie kupić, ale już nie potrzebuję. Punkciki, dobrze, to zostało mi, dobrze, to idealnie starczy. osiemset, czyli czterysta tysięcy kredytów. I zostanie mi na jeden dzień konta premium idealnie. Więc ja jestem naprawdę zadowolony. Oś, pięćdziesiąt osiem punktów mi zostało. Już wszystko wykorzystałem, ja jestem zadowolony. To jest, to była moja kampania w tym roku. Jestem z niej zadowolony na maksa, naprawdę. Tyle punktów, ile zdobyliśmy. trzydzieści dwa tysiące ponad było na początku. I wszystko udało mi się w, w, tak jakby wydać. Zdobyłem co potrzebowałem, obligacji sobie troszeczkę narobiłem. Gdybym miał troszeczkę więcej punktów, może bym wydał te pięć tysięcy, ale niestety nie. Też to pamiętajcie, jakbym miał więcej pięć tysięcy punktów, to raczej bym sobie tutaj zbyt dużo nie pokupywał, yy, bo bym musiał wydać trzydzieści pięć tysięcy na sam czołg, więc jest spoko. Jest naprawdę szkoda, że znowuż piąta, szósta kampania nie udało mi się zdobyć czołgu, ale naprawdę miałem dużo punktów. Gdyby normalne zachowanie było graczy i normalnie by ludzie zdobywali czołgi, a nie tak jak dobrze wiecie. Możecie wypowiedzieć się na ten temat też w komentarzach, będzie mi bardzo miło. Więc co mogę powiedzieć? No naprawdę dużo punktów zdobyłem, według mnie spoko i sporo, jeśli na czołg by normalnie byśmy grali, to by byśmy zdobyli. Ale jest spoko, że tyle punktów udało mi się wydać. Czołg za obligację mogę sobie zalicytować. Pamiętajcie, piszcie w komentarzach, ile tutaj będzie. Ja was już nie zanudzam i oczywiście zapraszam do następnych odcinków, które się pojawią w przyszłym tygodniu. Od poniedziałku codziennie odcinek raz albo dwa razy z kampanii, więc śledźcie, śledźcie kanał, a ja was już nie zanudzam i zapraszam oczywiście do poprzednich odcinków. Na razie, cześć, pompa, bajo!